LoveLife, Asia właśnie jeszcze raz selfie, czy jak to się tam nazywa. Opowiem wam dzisiaj o produktach.
O, już do Was wracam. No, to jak tam? O, będziemy gadać dzisiaj o produktach. Wiem, będziemy dzisiaj gadać o kosmetykach. Dobra, pogadajmy o kosmetykach.
To pokażę Wam coś fajnego, co Asia używa niewielkim wibratorem. Używa.
Nazywam mnie wielkim wibratorem.
Tak, jest to pisak, właściwie marker do ust, który nie ma...
Nie uważacie, że selfie jest ostatnio takie popularne?
Jak dla mnie pustaki, nie? Ale... <laughs>
No, moja droga, to się nazywa ironia i sarkazm.
Tam zróbmy się.
Wiecie, z filterkiem wszystko wygląda dobrze. No dobra, to co? To jedziemy i rozmawiamy o kosmetykach.
Tak.
Lubimy kosmetyki do włosów? Ja używam tego.
Ja powiem Wam tak, polubię, jak mi coś podziała na moje piękne, gęste, długie włosy.
To była ironia.
Widzisz? Umiem.
Wow, znasz się na ironii. Czyste szaleństwo, moja droga. Czego używasz jako rozświetlacza?
Nie używam rozświetlacza, ponieważ nie używam kosmetyków oprócz markera do ust, błyszczyku do ust, odżywki Eveline do rzęs i tuszu do rzęs.
Nie wiem, czy słyszycie, ale w tle leci Lana Del Rey. Wczuwam się. Lej. Ale to jest Lana Del Rey, a nie Del Rey.
Make me to Jak to było? Make me to the blue jeans, red jeans,
Nie wiem, czy wiesz, ale to idzie na YouTube'a. No dobra, to ja pogadam sobie o rozświetlaczach. Kojarzycie taką markę Agnes B?
To nie idzie na YouTube'a.
Ogólnie... Idzie?
Nie.
Tak?
Puszczałaś to w Sweet Focie.
No wiem, specjalnie.
Oni o tym wiedzą już.
Wiem.
Nie może iść na YouTubie.
Okej.